Cześć, witajcie w nowym filmie. sześćdziesiąt pięć milionów lat temu, kiedy ta gigantyczna asteroida zmiotła dinozaury z powierzchni Ziemi, dziwnym trafem nie stało się to z tym dinozaurem. Olbrzymie dinozaury, takie jak t-rex i Spinozaur, rządziły Ziemią przez około sto czterdzieści milionów lat, zanim ich panowanie dobiegło końca. Dzisiejsze ptaki są wynikiem ewolucji mięsożernych dinozaurów zwanych teropodami. Teropody należą do tej samej grupy, do której należał t-rex. Gdy dowiemy się więcej o ptasim dinozaurze, który nigdy nie wyginął, będziecie zdumieni, jak wiele mają podobieństw. Już słyszę, jak myślisz. Dinozaury wyginęły, prawda? Cóż, nie całkiem. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Podczas gdy większość dinozaurów rzeczywiście wyginęła, kilka gatunków pozostało, zwłaszcza ptaki, które wybrały niebo, aby uniknąć tego samego losu. Po upływie około sześćdziesięciu sześciu milionów lat ptaki ewoluowały jeszcze bardziej. Na szczęście nie mają szczęk z ostrymi jak brzytwa zębami, ale mają inną broń, która pozwala im przetrwać na wolności. Teraz poznajcie ptaka dinozaura, który tak naprawdę nigdy nie wyginął. Trzewikodziób, czyli prawdopodobnie najbardziej przerażający ptak na świecie. Swoją nazwę zawdzięcza imponującemu dziobowi, który często opisywany jest jako holenderski drewniany but. Ptaki te były bardziej podobne do małych dinozaurów z piórami. Kolejną różnicą w stosunku do współczesnych ptaków jest ich dziób, który był pełen ostrych zębów. W ciągu milionów lat te ptasie dinozaury straciły zęby i wykształciły dzioby. Wyglądają one niemal jak sfabrykowane, z pewnością jakby należały do czasów prehistorycznych, ale są całkowicie prawdziwe. Można je spotkać we wschodnio-środkowej części kontynentu afrykańskiego, gdzie utrudniają życie innym ptakom. Jeśli chodzi o wygląd, łatwo jest zrozumieć, dlaczego ten trzewikodziób ma tak przerażającą reputację. Wygląda, jakby ukradł swój wygląd innym. Nogi flaminga, głowa orła i przerośnięty dziób pelikana. Podsumowując, ten ptak to dość przerażający i straszny widok. A kiedy są w pełni wzrostu, po prostu je omijamy. Trzewikodzioby dorastają do metra, półtora metra długości. Oznacza to, że są tak duże lub nawet większe niż skrzynka na listy i prawdopodobnie wiele dzieci ze szkoły podstawowej. Trzewikodziób nie jest też drobnym ptaszkiem. Samice i samce ważą około pięciu i sześciu kilogramów. Teraz wyobraź sobie, jak to jest dla tego ptaka dinozaura w pełni rozwinąć skrzydła. Ten nowoczesny, skrzydlaty dinozaur ma rozpiętość skrzydeł nie mniejszą niż dwa metry. Aby utrzymać swoje ciało, ich skrzydła są szczególnie potężne i stworzone do szybowania. Potrafią unieść się niemal pionowo w górę. Te same skrzydła pomagają im zachować stabilność. Wierzcie lub nie, ale tak imponujące jak wyglądają, mają najwolniejsze skrzydła wśród wszystkich ptaków. Tylko sto pięćdziesiąt uderzeń na minutę, ale mają o wiele więcej do zaoferowania.
Ich wyjątkowo długie nogi i długie palce pomagają im chodzić w bagnistych obszarach, które preferują. Jeśli masz wystarczająco dużo szczęścia, aby je zobaczyć, zauważysz, że lubią mieszkać w płytkiej wodzie z niskim poziomem tlenu, gdzie jest bardziej prawdopodobne, że ryby będą bliżej powierzchni. Kiedy nadchodzi czas jedzenia, zobaczysz, dlaczego ten trzewikodziób wygląda bardziej jak dinozaur niż jak zwykły ptak. Ma tendencję do podążania za mniejszą zdobyczą. Ich dieta składa się z węgorzy, sumów, węży i stworzeń prawie tak prehistorycznych jak one, płetwonogich. Jest to ptak na tyle silny, że zjada krokodyle, nawet jeśli są to małe krokodyle. Ale mimo wszystko. Ich technika polowania to coś, co T-rexy powinny sobie zanotować. Zaczyna od stania w miejscu, całkowicie nieruchomo i cicho, jak posąg. Może tak stać godzinami, czekając, aż jakaś biedna mała rybka lub mały krokodyl zbliży się do niego. Gdy tylko dostrzeże ofiarę, rzuca ostrożność na wiatr i rzuca się na nią. Trzewikodziób rzuca się na ofiarę całym swoim ważącym sześć kilogramów i długim na półtora metra ciałem. Otwiera szeroko swoje ogromne usta i połyka ofiarę wraz z całą otaczającą ją wodą, błotem, roślinnością i każdą inną rybą, która znajdzie się w pobliżu. Mając ofiarę w zasięgu, odfiltrowuje wszystko, czego nie chce zjeść. Kiedy zostaje tylko dwudyszne lub jakakolwiek inna ofiara, połyka ją szybko. Potrafią przeżyć bez jedzenia około czterech dni, ale dzięki tej bezwzględnej technice nie muszą często długo głodować. Świat obawia się i podziwia trzewikodzioba od tysięcy lat. Starożytni Egipcjanie rysowali je w swoich dziełach sztuki. Arabowie nazywali tego ptaka Abu Markhub, co w przybliżeniu można przetłumaczyć jako ojciec pantofla, odnosząc się do jego dziobu w kształcie buta. A jak myślicie, jaki dźwięk może wydawać ten dziób w kształcie buta? Czy ryczy jak T-Rex? Czy będzie krzyczał jak dinozaury w Parku Jurajskim? Czy będzie ćwierkał jak ptak? Odpowiedź brzmi: nic z tych rzeczy. Strzela kulami z pyska, a przynajmniej tak to brzmi. To jest ten sam dziób, który ma ponad siedemnaście centymetrów długości i prawie tyle samo szerokości. W nim przechowują zdobycz rybną i wodę, którą przynoszą swoim młodym. Ich dziób ma unikalne, ostre krawędzie, które pomagają im złapać zdobycz i oddzielić od roślinności. Aby dodać do ich zastraszających możliwości, trzewikodziób ma bardzo wyraźny, przerażający dźwięk. Wydaje on odgłosy karabinu maszynowego. Co dziwne, przez większość czasu są ciche. Kiedy napotykają innego ptaka lub w rzadkich przypadkach, wydają ten głośny i odbijający się echem dźwięk, który odstrasza każdą ofiarę w pobliżu. Trzewikodziób wydaje dźwięk zwany klaskaniem dziobem. Dźwięk, który emituje, aby odstraszyć zagrożenie i przyciągnąć kolegów.
Podczas ich życia, które może być tak długie jak trzydzieści pięć lat, co jest dość pokaźnym wynikiem, trzewikodzioby mają ważną pracę do zrobienia na bagnie. Bez nich polujących na małe krokodyle, jaszczurki i podobne gatunki byłyby one wszędzie. Walczą one nawet z krokodylami nilowymi, innymi gatunkami bocianów, a nawet między sobą. Co jest szczególnie przerażające, to ten upiorny wygląd śmierci. Nie sądzicie, że tak jest? Kiedy patrzysz na trzewikodzioba, to on też się wpatruje. I to on wygra ten konkurs. Ich oczy są szczególnie przyszywające, wystarczające, aby wysłać dreszcze w dół kręgosłupa i spowodować gęsią skórkę na rękach. Dodaj to do ich dużych, potężnych ciał, koloru i masz ptaka, który może patrzeć w duszę. Trzewikodzioby mają przerażającą zdolność do stania w miejscu. Kiedy mają cel w zasięgu wzroku, ich nogi pozostają całkowicie bez ruchu, podczas gdy ich ciało przygotowuje się do ataku, co sprawia, że ich spojrzenie jest jeszcze bardziej przerażające. Wyobraź sobie, jakie są te ptaki jako rodzice. Czy wyglądają na typ opiekuńczy? A może są tak bezwzględne jak ich przodkowie? Zazwyczaj mają dwa pisklęta naraz. Od momentu narodzin przetrwają najsilniejsze, tak jak w czasach prehistorycznych. To, które okaże się silniejsze, przetrwa wystarczająco długo, aby stanąć na własnych nogach. Gdy dwa młode trzewikodzioby przebywają w jednym gnieździe, ich zachowania terytorialne sięgają zenitu. Muszą one również konkurować o uwagę matki, a także o pożywienie i wodę. Ta walka może rozpocząć się w wieku dwóch miesięcy do roku. Większy trzewikodziób jest często tym, który znęca się nad młodszym rodzeństwem. W porównaniu do większości ptaków, wiesz, dinozaurów, trzewikodzioby mają bardzo powolny proces rozwoju. Ich pióra nie rosną w pełni aż do około sześćdziesiątego dnia życia. Wylatują po dziewięćdziesięciu pięciu dniach. Dopiero po stu pięciu do stu dwunastu dniach zaczynają z powodzeniem latać. Rodzice tolerują ich obecność w gnieździe i kontynuują walkę jeszcze przez miesiąc po opuszczeniu gniazda. W tym czasie, kiedy młode udowodnią, że potrafią same polować i są całkowicie niezależne od rodziców, wyruszają w samodzielny lot. Do tej pory trzewikodziób znany jest jako ptasi dinozaur, który nigdy tak naprawdę nie wyginął. Ale niestety może się to zmienić. Na świecie pozostało ich już tylko około dziesięć tysięcy. Tym razem to nie meteor czy trzęsienie ziemi zagraża ich istnieniu. Zagrożeń jest wiele. Niszczenie ich siedlisk przez ludzi, myśliwych i tabu kulturowe. Niektóre plemiona i kultury wierzą, że trzewikodzioby przynoszą pecha. Ponieważ plemiona te uważają je za zły omen, polują na nie, aby oczyścić swoją ziemię. Przyjrzyj się jeszcze raz dobrze oczom tego trzewikodzioba. Całkiem przerażające. Czy może nie boisz się tego ptaka dinozaura? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.